Stworzenie bowiem z gorliwym wypatrywaniem oczekuje objawienia synów Bożych, gdyż stworzenie jest poddane marności. Nie dobrowolnie, ale z powodu tego, który je poddał, w nadziei, że i samo stworzenie będzie uwolnione z niewoli zniszczenia do chwalebnej wolności dzieci Bożych. Kiedy chodzę po mieście, chodzę po chodniku, to widzę uśmiechniętych, ładnie ubranych ludzi, yy, którym się powodzi, mają dobrą pracę, mają pieniądze na koncie i wszystko wygląda pięknie, są szczęśliwi. Natomiast kiedy zaczynam z nimi mówić, zaczynam z nimi rozmawiać i dotykać takich sfer osobistych, to yy, zaczynam zdawać sobie sprawę, jak yy, duchowo ubodzy są ci ludzie. Zaczynam widzieć choroby psychiczne, depresję, niepokój społeczny, nałogi, alkoholizm, narkomanię, uzależnienie od leków, próby samobójcze, zagubienie, rozwody, wiecie, pełno tego jest i widać, jak człowiek bez Boga jest pogubiony. I diabeł robi to sprytnie, bo on tą potrzebę w człowieku na kształt Boga, na kształt Jezusa Chrystusa kieruje na ten świat i mówi człowiekowi, że jak będziesz miał więcej pieniędzy na koncie, to będziesz szczęśliwy. Jak będziesz miał lepszą pracę, to będziesz szczęśliwy. Jak będziesz miał piękną y, żonę, to będziesz szczęśliwy. Jak będziesz miała mądrego męża, to będziesz szczęśliwy. Jak pojedziesz na wycieczkę do jakiegoś egzotycznego kraju, to będziesz szczęśliwy. Jak sobie kupisz lepszy samochód, to będziesz szczęśliwy. I ludzie oszukiwani przez diabła idą w te wszystkie rzeczy, ale okazuje się, że jak już jedną rzecz zdobywają, to nie ma tam tego szczęścia i gonią za następną. Natomiast kiedy przychodzi do nich Syn Boży, kiedy przychodzi do nich ktoś, kto zwiastuje im Ewangelię, to oni sobie nagle zaczynają zdawać sprawę, że jest w nich pustka na kształt Boga i to jest y, ostatnia układanka, do której oni szukali, po to, żeby to wypełniło ich pustkę i żeby y, pojęli, czym jest szczęście, poczuli się normalnie y, i naprawdę szczęśliwi, bo tylko obecność Boga y, może człowieka uszczęśliwić. No, tak jesteśmy stworzeni, że jesteśmy stworzeni przez naszego Stwórcę i tęsknimy za Nim i gdzieś intuicyjnie czujemy, że nie mamy z Nim relacji, szukamy Go, gdzieś y, każdy szuka na swój sposób Boga, ale nie znajdując Go, idzie w ten świat i myśli, że ten świat mu jednak coś da. I dopiero kiedy światło Ewangelii trafia do ich serc, to oni sobie zaczynają zdawać sprawę, mówią, tego całe życie szukaliśmy, tego nam brakowało, za tym tęskniliśmy, to jest nasz dom, to jest y, to, czego nie mogłem nazwać, czego nie mogłem zrozumieć, ale to właśnie potrzebowałem Jezusa. Potrzebowałem Jezusa i to wypełnia tą pustkę. Dlatego ci ludzie w świecie czekają, oczekują Ewangelii i naprawdę ich duchy, ich duchy czekają na kogoś, kto im tą Ewangelię przyniesie. Dlatego tak właśnie do chrześcijan chciałem powiedzieć, że no, chrześcijaństwo to nie jest siedzenie w zborach, wiecie, w kościołach, yy, granie, wiecie, jakichś takich pobożnych piosenek, wielbienie Boga i mm, siedzenie tak, tak troszeczkę we własnym środowisku i kiszenie się we własnym sosie. To jest oczywiście też część Kościoła, ale jeżeli Kościół nie wychodzi na zewnątrz, nie głosi Ewangelii, to mija się ze swoim powołaniem, albo można powiedzieć więcej, mija się z tym nakazem, które zostawił Jezus. Powiedział: idźcie i głoście. Nie powiedział: siedźcie i mnie uwielbiajcie, siedźcie i cieszcie się z sobą nawzajem, że jesteście zbawieni. Tylko Jezus pokazuje, że dobry pasterz zostawia całe stado i idzie szukać tej jednej zagubionej owieczki, żeby ją przyprowadzić. I to powinno przyświecać każdemu chrześcijaninowi. Ja byłem w różnych kościołach, wiecie, w różnych denominacjach i miałem rozmowę z jednymi pastorami. Oni mnie zaprosili na studiowanie Biblii, na czytanie słowa, a ja im pokazywałem, że w tym słowie jest napisane, że idźcie i głoście, że niezbawieni są tam na zewnątrz, że chwała Panu, że my jesteśmy tutaj zbawieni, natomiast to tamci ludzie na zewnątrz potrzebują, yy, potrzebują Jezusa i potrzebują kogoś, kto im tego Jezusa zaniesie, że wzdychają z gorliwością, oczekują na objawienie się synów Bożych, jak Słowo Boże mówi. To mi tak tłumaczyli pastorzy, że przecież drzwi są otwarte, przecież mogą tu przyjść, przecież mogą przyjść na nabożeństwo, przecież mogą się spotkać z chrześcijanami. Ja mówię, to nie tak wygląda. Jezus nie siedział w synagodze i nie czekał, aż ktoś do niego przyjdzie. Jezus wychodził do ludzi. Jezus był z ludźmi, rozmawiał z ludźmi, żył z ludźmi, modlił się o ludzi, uwalniał ludzi, uzdrawiał ludzi i głosił im to, że przybliżyło się królestwo, ponieważ On jest z nimi. On przychodzi do nich. On jako Bóg dzieli swoje życie z nimi i okazuje im swoją miłość poprzez zwiastowanie im Ojca i pokazywanie charakteru Ojca i przywrócenie ludziom relacji z Bogiem jako Ojcem.
I kiedy ludzie słyszą prostą, prawdziwą Ewangelię, kiedy dociera do nich informacja z Golgoty o śmierci Jezusa i Jego zmartwychwstaniu, informacja o tym prostym krzyżu, to nagle zdają sobie sprawę z tego, że jest w nich pustka na kształt Boga, że tego oczekiwali i za tym tęsknili i są wdzięczni Bogu i temu człowiekowi, że przyniósł im to, czego im brakowało, a co mogło wypełnić wewnętrzną pustkę. I wtedy rodzą się na nowo, pokutują, płaczą, oddają życie Jezusowi i mówią: wszystkie moje podróże skończyły się tutaj. Tutaj jest mój dom, tego szukałem, tego mi brakowało. Ten świat nie dał mi tego, co mi przyniosłeś. Dlatego najlepszą rzeczą, jaką my, chrześcijanie, możemy zrobić, to iść i głosić tym ludziom dobrą nowinę. Iść, wyjść ze swoich y, stref komfortu, wygodnych kościołów, y, przytulnych zborów i pójść do ludzi na ulicy, bo oni naprawdę potrzebują Boga i są tak zaślepieni przez grzech i przez diabła, że oni sami nie przyjdą do kościołów, oni sami nie przyjdą do zborów. Dlatego nie ma napisane w Biblii, że siedźcie i czekajcie, aż grzesznicy do was przyjdą, tylko idźcie do grzeszników. Jezus wysyła ludzi do grzeszników. My mamy być tam, żyć, być częścią tego społeczeństwa i nieść światło ludziom, którzy są w ciemności. Być miastem postawionym na górze. Być lampą, która nie jest pod korcem, ale świeci tak, żeby wszyscy ją widzieli. I ludzie przychodzą i przyjmują Ewangelię i są gotowi oddać swoje życie Jezusowi. I ten moment, kiedy rodzą się na nowo, ten cud, kiedy rodzą się na nowo i mają przywróconą relację z Bogiem jako Ojcem przez Jezusa Chrystusa, sprawia, że mogą naprawdę realnie odpocząć i zobaczyć, kim są, kim są jako ludzie. Dlatego zachęcam was, chrześcijanie, idźcie i głoście. Bóg was dzisiaj posyła. Bóg was wypuszcza i uwalnia w imieniu Jezusa z tych wszystkich zborów i kościołów po to, abyście byli światłem dla tych ludzi, abyście byli nadzieją dla tych ludzi, abyście nieśli im odkupienie, które jest w krzyżu Golgoty, w Jego świętej krwi, w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Amen.